Witam w dzisiejszym materiale o wielkich inwestorach. Kontynuujemy serię, która została tak naprawdę rozpoczęta od Warrena Buffetta. Ze względu na, na śmierć pana Charlie'ego Mungera, największego tutaj współpracownika i też największego przyjaciela pana Buffetta, no chcielibyśmy poświęcić film w takim największym skrócie, zrobić takie opracowanie postaci pana Mungera z punktu widzenia inwestora i tego, no czego inwestor może się uczyć od no bardzo mało znanej postaci, jeżeli chodzi w ogóle o Polskę i większość państw. Dlatego, bo wszyscy pamiętają o Buffetcie, który jest najbardziej e, rozpoznawalny ze względu na wysokość majątku, historię, nazwę Berkshire Hathaway, przejęcia, natomiast ludzie zapominają o bardzo istotnej osobie w karierze pana Buffetta, jakim jest Charlie Munger. Charlie Munger, jeżeli chodzi o taką krótką notkę biograficzną, był synem prawnika. Tak naprawdę cała rodzina Mungerów to byli prawnicy. I również sam pan Charlie Munger studiował prawo. Był znany z tego, że miał duże obycie, jeżeli chodzi o kwestie prawne. Natomiast jego przygoda, czy to inwestycyjna, czy ogólnoinwestycyjna, zaczęła się głównie z rynkiem nieruchomości. Po pierwsze z doradztwem prawnym związanym z rynkiem nieruchomości. Mówię o takiej dużej karierze inwestycyjnej a, i też biznesowej. I ona nie zaczęła się w Omaha, gdzie pan Munger się urodził, tylko ona zaczęła się w Kalifornii. Kalifornia, jakbyśmy zastanowili się nad rysem historycznym, a przypominam, pan Munger urodził się pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku, czyli no prawie sto lat temu. W tamtym czasie takie miasta jak Los Angeles, San Francisco to były państw, miasta rozwijające się. One nie przypominały dzisiaj tych metropolii, o których my myślimy, dlatego, bo Stany Zjednoczone jako państwo, no to jest krótka historia. To państwo realnie, realnie ma mniej niż dwieście lat. Jeżeli byśmy zastanowili się przede wszystkim nad tą częścią zachodnią, która była znacznie bardziej dzika i dopiero po czasie tam kapitał zaczął napływać z tej części wschodniej, która została zagospodarowana przez Brytyjczyków, przez pierwszy, pierwsze kolonie. Kiedyś Nowy Jork był nazywany Nowym Amsterdamem. Później dopiero ta nazwa została zmieniona i kapitał po prostu poszukiwał bardziej perspektywicznych rynków po długiej historii wojen, dlatego no wielu inwestorów i słusznie Na początku dwudziestego wieku poszukiwała lepszych okazji na rynku przede wszystkim nieruchomości ze względu na zwiększającą się w tamtym regionie populację, napływ też migrantów do Stanów Zjednoczonych ze względu na okres powojenny w Europie i na ogromne zniszczenia w Europie. Dlatego Charlie Munger stworzył swoją firmę, która zresztą do dnia dzisiejszego funkcjonuje, firmę doradztwa prawnego, natomiast sam też zajmował się inwestowaniem w nieruchomości. Tu macie Państwo tą firmę. Ta firma jest bardzo okrojona względem tego, co oferowała kiedyś, przede wszystkim jeżeli chodzi o ilość pracowników, natomiast no, to jest oczywiście wynikające z cykliczności rynku i sytuacji na ogólnym rynku akcji, rynku nieruchomości, kiedy to doradztwo prawne, złożoność prawa się w czasie zmieniała. Jak zresztą tutaj podaje nam Wikipedia, w dwa tysiące ósmym roku zatrudniała firma pięćset pięćdziesięciu pracowników, dzisiaj jest to około dwieście. Natomiast przychody firmy są całkiem niezłe, bo jak na taką firmę, firma wygenerowała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przychód na poziomie trzystu dwudziestu jeden milionów dolarów. Firma zajmuje się kompleksowym doradztwem prawnym, natomiast w tamtym czasie ona służyła raczej, jak i, raczej jako wehikuł inwestycyjny do długoterminowej inwestycji na rynku nieruchomości oraz do flipów. Zagospodarowania środków w celu czy to renowacji danej nieruchomości, zarządzania przestrzenią, czy zarządzania nieruchomościami, działkami budowlanymi. I tak tak naprawdę zaczęła się przygoda pana Mungera. Pan Munger w odróżnieniu od pana Buffetta pierwszy swój większe, swoje pierwsze większe pieniądze zarobił na rynku nieruchomości, a nie na rynku akcji. Historia poznania pana Mungera i pana Buffetta, opiszemy ją dzisiaj w największym skrócie, wynikała z pewnej koincydencji, kiedy to pan Buffett, poszukując kapitału do swojego wehikułu inwestycyjnego, którego my znamy dzisiaj pod nazwą Berkshire Hathaway, zaczynał od Omaha. Przede wszystkim od specjalistów, takich jak lekarze w tamtym czasie, lekarze i w takich no, małych miejscowościach, bo Omaha to była tak naprawdę kiedyś wieś, małe miasteczko zabite dechami. Tam kilku lekarzy dominowało na całym rynku, oni mieli całkiem przyzwoite pieniądze. I celem pana Buffetta było zbudowanie jak największej sieci ludzi, którzy chcą swoje środki inwestować, on po prostu swoją magią sprzedażową, ale też perspektywami wzrostu i bardzo uczciwymi warunkami, ponieważ warunki były następujące, że pan Buffett pobiera tylko i wyłącznie opłatę, które były wysokie, bo pięćdziesiąt procent powyżej danej stopy zwrotu, czyli załóżmy, fundusz zakłada, że wygeneruje minimalnie średnio rocznie dwanaście procent, no i powyżej dwunastu procent, pięćdziesiąt procent wartości tej wygenerowanej stopy zwrotu trafia do funduszu jako zysk. A więc to były też zupełnie inne warunki finansowe. Natomiast pan Munger zapoznał się z panem Buffettem ze względu na pewną koincydencję, że oni zawsze, oni mieszkali w, w Omaha, jeden i drugi, Munger się przeprowadził co prawda do Kalifornii, natomiast ze względu na poznawanie bardziej zamożnych ludzi, bardziej klasę średnią, a nie jakoś, jakoś znacząco zamożnych, bo w Omaha nie było jakichś dużych potentatów biznesowych, oni przez koincydencję, przez to, że ktoś powiedział, że jest tutaj taki Munger, o też tam ma pojęcie o biznesie, tak się zapoznali. I w tamtym czasie już Warren Buffett znał pana Benjamina Grahama, swojego nauczyciela inwestycyjnego, natomiast Charlie Munger wrzucił razem z Philipem Fisherem dodatkowe kwestie dotyczące filozofii inwestycyjnej. Natomiast to wynikało przede wszystkim, moim zdaniem, to nie, nie jest do końca potwierdzone, możemy to między słowami wyciągnąć, że metody Grahama wynikające z tak zwanych niewypałków cygar, tak się nazywała ta strategia, czyli skrajnie tanich firm, niedowartościowanych, ona zaczęła tracić na sile ze względu na świat większej płynności, większej efektywności rynku. Dodatkowo te strategie Grahama, one nie miały w sobie długoterminowych perspektyw na zarabianie ze względu na e, rzeczywisty problem związany z płynnością. Im większy kap- więcej kapitału, tym mniejsza możliwość posiadania konkretnej ilości akcji. To też widzimy na przykład na polki, polskim rynku New Connect i w ogóle na rynkach rozwijających się, gdzie ta niska płynność tworzy nieefektywności, które można wykorzystać, ale nie daje możliwości inwestycyjnej większej ilości pieniędzy. Więc Munger wrzucił tą filozofię inwestowania raczej lepsza jakość długoterminowo niż tradycyjny model wyceny. Natomiast wycena też dla pana Mungera miała istotne znaczenie. I ta współpraca zaczęła powoli narastać w ramach budowania Berkshire Hathaway. Munger był prawą ręką Buffetta i on raczej zajmował się kwestiami, nazwijmy to, filozofii inwestycyjnej i umiejętności interpretacji rzeczywistości w sposób prawdziwy, inny niż robi to konsensus. Czasami te przemyślenia pana Mungera nie sprawdzały się w praktyce i sam on na to zwracał uwagę. Na przykład słynne problemy inwestycyjne w liniach lotniczych amerykańskich. Munger sam przyznał na jednym spotkaniu Berkshire Hathaway, że jedna z naszych najgłupszych rzeczy, którą my zrobiliśmy jako fundusz inwestycyjny, było popełnianie dokładnie tego samego błędu, inwestując raz po raz w firmy lotnicze. Więc Munger też zdawał sobie sprawę z tego, że każdy inwestor popełnia błędy niezależnie od jego przewagi wynikającej z posiadania informacji, które nie są powszechnie znane. Ja zachęcam Państwa do sprawdzenia y, takiej książki, która w Polsce nie jest znana i nie jest dostępna, ale można ją kupić na Amazonie, chyba na Allegro też, y, dotycząca właśnie historii y, pana Mungera. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, to jest ciekawa postać pod względem takiego właśnie myślenia i takiej filozofii inwestycyjnej, a nie stricte zero-jedynkowych strategii opartych o dane i liczby. Czyli tutaj jest umiejętność interpretacji rzeczywistości, to jest bardziej złożony proces. Jeżeli byśmy prześledzili takie bardziej ciekawe zagadnienia pana Mungera, pan Munger, podobnie jak Buffett, i to wynika z jego ukształtowania, rozumiał następującą rzecz, o której zresztą ja też mówię, o której mówi Fisher, że inwestowanie wzrostowe i wzrost jest równy wartości. One są częścią, te charakterystyki, te typy inwestycyjne są częścią dokładnie tego samego równania. I krótkoterminowo czy średnioterminowo jedna kategoria może dawać przewagę, ale to w dużej mierze wynika z technologii. Jakbyśmy się na tym zastanowili od dwa tysiące dziewiątego roku, jakbyśmy porównali stopy zwrotu z value versus growth na przestrzeni prawie stu lat, wyrzucając tę technologię, to stopy zwrotu są prawie takie same. To jest część tego samego równania. Czyli jedna z podstawowych filozofii inwestycyjnych, o której mówi pan Munger, to jest fakt, że żaden typ inwestowania nie jest trwale lepszy. Po prostu nie jest. I już zrozumienie tego daje dużą przewagę inwestycyjną. Jeżeli byśmy zobaczyli stopy zwrotu pana Mungera, one w różnych okresach były różne. Taka realna stopa zwrotu za cały okres inwestycyjny to jest około dwadzieścia procent. Natomiast w niektórych latach stopy zwrotu były bardzo zmienne. Pozytywnie, jak i negatywnie. Widzimy stopy zwrotu w sześćdziesiątym dziewiątym, kiedy Dow Jones leci jedenaście procent, S and P pięćset prawie dziesięć procent, natomiast fundusz Munger Partnership robi w tym czasie prawie trzydzieści procent. I to samo tyczy się sześćdziesiątego ósmego, więc portfel Mungera jest zmienny, on jest skoncentrowany. Munger rozumie i wielokrotnie powtarza, że on zdaje sobie sprawę z tego, że raz na, przepraszam, dwa albo trzy razy na sto lat portfel straci prawdopodobnie pięćdziesiąt procent wartości, tam czterdzieści do pięćdziesiąt procent. Jeżeli inwestor nie jest na to gotowy, nie powinien inwestować na rynku kapitałowym. Więc Munger zwraca uwagę na zmienność rynku i to też widzimy pod względem posiadanych akcji. Co prawda te udziały, one są ułamkowe w stosunku do całej wartości portfela, bo główną wartością majątku pana Mungera, poza kilkoma nieruchomościami, również w Kalifornii, jednej z nieruchomości mieszka przez ogromną część swojego życia, Ponad siedemdziesiąt lat. E, oczywiście była przebudowywana i ona wyglądała w zupełnie inny sposób, natomiast e, inwestorzy starej szkoły są bardzo oszczędni i rozumieją, że im więcej zainwestują na rynku kapitałowym, tym długoterminowo zdobędą większy zysk na tym. Natomiast te ułamkowe akcje skupiały się raczej na firmach o charakterze finansowo-bankowym, ale w dużej mierze akcje Berkshire Hathaway stanowiły większą część majątku pana Mungera. I ten majątek podczas w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jest, był szacowany na wartość około dwóch i pół do trzech miliardów dolarów. Berkshire Hathaway to jest stosunkowo mocno, mocno zdywersyfikowany holding inwestycyjny, znacznie bardziej niż wszyscy zakładają. Dlatego ta teoria głoszona przez pana Mungera związana z koncentracją, ona ma zastosowanie na poziomie sektorów i Munger się też e, bardzo mocno koncentrował w poszczególnych sektorach, natomiast ona nie ma przełożenia na ilość sektorów. Czyli koncentrujemy się w jednym sektorze, ale mamy wiele sektorów, gdybyśmy jednak pomylili się w swojej ocenie rzeczywistości. Wiele wywiadów się pojawiło ze względu na śmierć pana Mungera. Ja zachęcam do y, sprawdzenia niektórych z nich i też filmów dokumentalnych, które w sposób bardziej dokładny i złożony omawiają to, jakim inwestorem był y, pan Munger. Co jest jeszcze istotne, jakbyśmy prześledzili cytaty y, pana Mungera. Znalazłem taką ciekawą stronę pana Jakuba Jeziornego, gdzie zapisał ponad sto cytatów pana Mungera po polsku. Ja zachęcam do przeanalizowania i zastanowienia się nad tymi cytatami. Właśnie Munger to jest typowa filozofia inwestycyjna. Mniej liczb, mniej teorii, więcej, mniej, mniej praktyki, więcej myślenia, ale również zwracanie uwagi na rzeczy, które są istotne w różnych fazach hossy. I na przykład taki ciekawy cytat, który wydaje, te cytaty są dziwne, jeżeli chodzi o odbiór, bo ich bezpośrednie tłumaczenie na, na język polski może budzić e, pewien dysonans poznawczy, natomiast przedstawmy jeden z cytatów. Rynki byka wchodzą ludziom głęboko do głowy. Jeżeli jesteś kaczką pływającą na stawie, a staw podnosi się z powodu ulewy, to zaczynasz piąć się w górę. Tylko że ty myślisz, że to ty, a nie staw robi robotę. To jest oczywiście tłumaczenie, no wiadomo, dosłowne, natomiast chodzi, to jest pewne zrozumienie, taki najprostszy cytat, to jest pewne zrozumienie tego, jak inwestorzy przeceniają swoje możliwości w świecie wzrostów. Oni myślą, że oni są tak wspaniali, nie rozumiejąc, że na rynek wpływają takie rzeczy jak momentum, premiowana stopa zwrotu ze względu na pozytywne stopy zwrotu, czyli inwestorzy mają pewną negatywną cechę, jaką jest przeszacowywanie swoich możliwości w świecie rosnącego rynku, a rynek częściej rośnie niż spada, nie zadając sobie pytania, czy ich decyzje są oparte o ich dane, doświadczenia, czy oparte o mechanizm losowości. Kolejna rzecz bardzo ciekawa. Takich cytatów. Munger zwraca uwagę, że inwestor musi dostosowywać się do swoich okoliczności, pomimo że pewne podejście Mungera jest bardzo konserwatywne, ale zwracajmy uwagę na te cytaty. Każdego dnia staraj się być trochę mądrzejszy niż byłeś, gdy się obudziłeś. Wypełniaj swoje obowiązki wiernie i dobrze. Krok po kroku posuwaj się naprzód, niekoniecznie w szybkim tempie. Tak budujesz dyscyplinę i przygotowujesz się na szybkie zrywy. Drąż centymetr po centymetrze, dzień po dniu, a na koniec dnia, jeśli żyjesz wystarczająco długo, dostaniesz to, na co zasłużyłeś. I to jest bardzo istotny cytat pokazujący, jak działa procent składany i długoterminowe podejście inwestycyjne. Nie trzeba mieć z roku na rok świetnych stóp zwrotu. Nie trzeba. Trzeba powtarzać swoją strategię, nawet jak się krótkoterminowo nie ma racji. I trzeba być lepszym niż się było danego dnia od rozpoczęcia tego dnia. Czyli każdego dnia zadawać sobie pytanie, co mogę zrobić, żeby lepiej podejmować decyzje i dlaczego? I dostosowywać się do okoliczności rynkowych, a długie życie, czyli mechanizm procentu składanego, spowoduje, że staniesz się po prostu bogaty. Eee, Munger zwraca uwagę na to, że jego głównym atutem jest to, że on nie śpieszył się. Z punktu, to jest jego strategia. Popełniać mniej błędów niż inni i zadawać sobie pytanie, czy dane ryzyko jest warte w ogóle podjęcia jakiejkolwiek decyzji. Szacowanie kosztów i strat, zrozumienie tego, czy dzisiejsza decyzja doprowadzi do mojej ruiny, czy mały błąd spowoduje tylko krótkoterminowy uszczerbek, w tym przypadku na majątku, a długoterminowe stosowanie tej strategii doprowadzi do długoterminowych pozytywnych celów inwestycyjnych. Ja zwracam uwagę na to, że Munger jest mimo wszystko inwestorem konserwatywnym. Zwraca uwagę na rzeczy fundamentalnie istotne dla rynku pod względem wartości wewnętrznej, rozumieniu metodą klasyczną Grahama na przykład, czyli oszacowanie wartości aktywa w oparciu o przyszłe przepływy pieniężne w postaci na przykład wzrostu zysku, wzrostów przychodów, yy, wzrostów wolnych przepływów pieniężnych. Natomiast dla niego aktywa oparte o tak zwaną wartość wynikającą z rzadkości lub wartość spekulacyjną wynikającą, ale nie ze, stricte ze samej spekulacji, tylko z cyklu związanego z sentymentem ma mniejsze znaczenie. Dlatego Munger jest takim wielkim przeciwnikiem Bitcoina.
Munger uważa, że długoterminowo, niezależnie od tego, co się będzie działo z rynkiem kryptowalut, Bitcoin spadnie do zera. Dlaczego tak mówię? Dlatego, bo Munger jest, jest, jest starą szkołą inwestycyjną, która zwraca uwagę w dużej mierze na cykle związane z nawet nie klasycznymi nastrojami, tylko właśnie z fundamentami, cykle kredytowe i w jakimś mniejszym stopniu cykle polityczne. Buffett i Munger, oni w rzeczywistości dostosowywali swoje strategie pod cykle polityczne i pod cykle e, związane z cyklem kredytowym, na przykład z krzywą rentowności. Dlatego my w Młodych Hossach w Berkshire Hathaway obserwujemy duży udział finansów. Po wielkim kryzysie finansowym, po pęknięciu drugiej bańki technologicznej w dwutysięcznym roku, a w późniejszych fazach hossy obserwujemy koncentrację w technologii i w bardziej mieszanym lub dużym, wysokim wzroście, który może zapewnić lepsze stopy zwrotu w świecie umiarkowanego wzrostu gospodarczego. Dlatego Munger jest inwestorem konserwatywnym i musimy mieć to z tyłu głowy, że jego podejście może różnić się również od Fishera, od wielu inwestorów i po prostu każdy powinien sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy dana filozofia inwestycyjna jest, e, jest odpowiednim rozwiązaniem. Więc ja zachęcam Państwa do przejrzenia tych cytatów. E, one naprawdę mogą wiele, wiele nas nauczyć z punktu widzenia takiej filozofii inwestycyjnej i długoterminowego podejścia. Taki jeszcze ciekawy cytat. Munger zwraca uwagę, że tak naprawdę pieniądze zarobiliśmy na wysokiej jakości firmach. W niektórych przypadkach kupowaliśmy cały biznes, w niektórych kupowaliśmy tylko duży pakiet akcji. Ale kiedy przeanalizować to, co się naprawdę stało, to duże pieniądze zarobiliśmy na biznesach wysokiej jakości. I ogólnie większość ludzi, którzy zarobili bardzo dużo pieniędzy, zrobiła to w firmach wysokiej jakości. Munger jest typowym inwestorem w jakość, a nie w wycenę metodą klasyczną Grahama. Czyli mamy tutaj pewne, pewien problem wynikający z tego, że z jednej strony nie wierzymy, zwracamy uwagę na szaleństwo rynku, ale nie podchodzimy pod to szaleństwo jako minimalna część portfela i wykorzystanie tego szaleństwa na własną korzyść. Z drugiej strony wysokiej jakości firmy w rozumieniu Mungera nie muszą być firmami wzrostowymi. Ponieważ, tak jak powiedziałem na początku, wzrost i wartość są częścią tego samego równania i stopy zwrotu relatywnie długoterminowo są zbliżone. Dlatego Munger ma akcje na przykład banków i nie redukował ich w przeciwieństwie do Buffetta, bo po prostu zdawał sobie sprawę z tego, że sektor bankowy traci mocniej w świecie paniki i odbija mocniej w świecie odreagowania. Yy, więc rozumienie wysokiej jakości biznesu nie wynika z modelu wzrostu czy wartości, tylko z tego, co Buffett nazywa fosą, a Munger nazywa przewagami konkurencyjnymi, które, których nie jest w stanie wymazać pierwszy lepszy kryzys.
Eee, to jest o tyle ciekawe. Munger oczywiście z punktu widzenia takich poglądów politycznych był znany z pewnego republikanizmu. Munger był zwolennikiem raczej partii republikańskiej. Głównym filozofem, o, który przyświecał Mungerowi w jego takiej filozofii życiowej, był Benjamin Franklin, którego zresztą miał, swoją miał jego podobiznę na, a, na swoim biurku. Więc można jasno powiedzieć, że Munger to jest przedstawiciel konserwatywnej szkoły inwestowania, ale nie w oparciu o wyc- nie w oparciu o wycenę wynikającą z turbulencji rynkowych lub nieefektywności rynku, tylko inwestowanie w oparciu o wysokiej jakości biznesy, niekoniecznie wzrostowe. Natomiast Munger się bardzo pozytywnie wypowiadał o inwestycji w Apple'a, zwracając uwagę na to, że zakup Apple'a przez Berkshire Hathaway w dwa tysiące szesnastym roku był jedną z najlepszych inwestycji w ogóle w historii Berkshire Hathaway. Tym bardziej przy tak dużym rozmiarze firmy. Z takich jeszcze ciekawych tutaj cytatów, na które można zwrócić uwagę, oczywiście zwolennik kapitalizmu, przeciwnik nieefektywności rynkowych wynikających z redystrybucji pieniędzy przez państwo, przez wielu określany jako krwiożerczy kapitalista. Natomiast no, inwestorzy są co do zasady zwolennikami kapitalizmu, dlatego, bo kapitalizm najlepiej wycenia i ocenia rzeczywistość firm od trzech do trzydziestu miesięcy według koncepcji Fishera. Co jest jeszcze takich ciekawych rzeczy? Warren i ja unikamy robienia czegokolwiek, co ktoś inny w Berkshire może zrobić lepiej. Tak naprawdę nie masz żadnych kompetencji, jeżeli nie znasz granic swoich kompetencji. Czyli Munger rozumie, że jeżeli nie zna się na czymś, to po prostu tego nie robi. W inwestowaniu jest podobna rzecz. Jeżeli nie wiesz coś, czego inni nie wiedzą, nie powinieneś tego ruszać. To jest podstawowa teoria finansów i podstawowa teoria inwestowania. I Warren Buffett i Charlie Munger, oni to rozumieli, dlatego na przykład przez wiele lat unikali technologii, dopóki nie zrozumieli klasycznego modelu. Apple to nie jest żadna technologia, to są produkty nie pierwszej potrzeby z dodatkiem wykorzystania technologii w celu no, budowy tych produktów. Eee, więc mamy całą masę bardzo ciekawych cytatów, więc ja zachęcam Państwa i polecam do wejścia na, na tą stronę. Charlie Munger, myślę, że nagramy jeszcze następne części Charlie'ego Mungera, prześledzimy jego ruchy, jeżeli chodzi o inwestycje, czy to w materiałach w postaci filmów, czy na live'ie. Natomiast z całą pewnością była to wielka postać w świecie inwestycyjnym i no, przyczyniła się do powstania największego w historii konglo- y, firmy w stylu funduszu, ale nie do końca inwestycyjnego na świecie, która startowała z poziomu paru tyś- kilkunastu tysięcy dolarów i dzisiaj jej kapitalizacja dosięga prawie osiemset miliardów dolarów.
Więc będziemy pamiętali o panu Charlie z całą pewnością z punktu widzenia filozofii inwestycyjnej i mam nadzieję, że jego szkoła inwestycyjna, przede wszystkim jeżeli chodzi o filozofię, a nie stricte podejście ilościowe inwestycyjne, zostanie zapamiętana w taki sposób, by można było wykorzystać coś, czego inni nie wiedzą na rynku. Dlatego zachęcam do prześledzenia zarówno książki, jak i cytatów, a my w dalszych materiałach podejdziemy do tego bardziej konkretnie. Jakie inwestycje i dlaczego podejmował Charlie Munger? Prześledzimy też kilka cytatów posiedzeń Berkshire Hathaway, walnego zgromadzenia akcjonariuszy, gdzie Munger zwraca uwagę na to, co mógł zrobić lepiej lub co można zrobić lepiej w swojej strategii inwestycyjnej. Zachęcam Państwa do obserwowania i do subskrybowania kanału Finansowa Edukacja w celu no, uzupełnienia swojej wiedzy o resztę materiałów. To by było na tyle. Życzę wszystkiego dobrego i pozdrawiam.